Witam Państwa w kolejnym nagraniu, w ramach którego zajmujemy się pytaniami od społeczności Analiza IT dotyczącymi książki Practical Business Process Modeling and Analysis. Nazywam się Zbigniew Misiak i będziemy zajmowali się pytaniem 13, które zadał pan Michał. Pan Michał pyta, czy myśląc o procesach, które będą sterowane przez sztuczną inteligencję, będziemy potrzebować jakiejś nowej architektury procesów w BPMN i jakie nowe elementy mogłyby powstać w BPMN. To jest bardzo ciekawa kwestia. Zasadniczo chciałbym powiedzieć, że notacji BPMN, temu jak ona wygląda w standardzie, ale też mechanizmowi rozszerzeń są poświęcone rozdziały 8 i 9 książki. A teraz wracając do tematu BPMN-a i samych rozszerzeń. Obszarów, gdzie procesy wymodelowane w notacji BPMN mogą być na różne sposoby automatyzowane, jest dosyć dużo. Oprócz takich klasycznych, czyli właśnie wykorzystaniu narzędzi workflow, BPMS, czy jakbyśmy chcieli to określić, oprócz właśnie takiego normalnego podejścia, które najczęściej ludziom przychodzi do głowy, gdy mówimy o notacji BPMN i automatyzacji, jest jeszcze szereg. Na przykład jest już tak, że od pewnego czasu mogą być narzędzia do robotyzacji procesów, które również korzystają z diagramu BPMN do pokazywania pewnych elementów związanych z tym, jak, gdzie, w jaki sposób występuje robotyzacja pewnych fragmentów. Teraz, z mojej perspektywy, sztuczna inteligencja jest po prostu jeszcze jednym obszarem, gdzie możemy podpiąć to wszystko pod nasze procesy na różne sposoby. Z jednej strony może być tak, że będziemy chcieli po prostu powiedzieć, ok, w tym miejscu nasz proces zawoła duży model językowy, żeby wykonać jakieś działanie, albo w takim bardziej wyrafinowanym, w takim bardziej ciekawym podejściu może być tak, że pewne fragmenty będą wykonane przez agentów. Może będzie tak, że w ogóle nasza dokumentacja procesowa będzie służyła agentom do pewnych rzeczy związanych z automatyzacją tego procesu. Także warto mieć świadomość tego, że już nawet na tym etapie, jak BPMN teraz wygląda, można go wykorzystać do opisania jako dokumentację procesu, ale też do automatyzacji. Dzięki temu, że twórcy notacji wymyślili coś bardzo, bardzo, bardzo mądrego. Po pierwsze, istnieją różne typy zadań. Na przykład możemy mówić, że pewne kroki są zadaniami użytkownika, user task, albo wywołują pewnego rodzaju usługi. Tutaj z kolei mamy service task i to jest dosyć uniwersalne, ponieważ nikt nie wymusza na nas, żebyśmy trzymali się tylko i wyłącznie tych typów. Czyli z jednej strony można dodawać dodatkowe typy, ale, bo myślę, że właśnie tego dotyczyło pytanie pana Michała, czyli jakich dodatkowych typów moglibyśmy się spodziewać, ale też może być tak, że będziemy po prostu wykorzystywali istniejące już typy w sposób troszkę rozszerzający. Przykładowo, jeśli spojrzeli Państwo na to, co robią zarówno dostawcy narzędzi klasy Boat, czyli takich bardziej wyszukanych rozwiązań do orkiestracji procesów i do automatyzacji, do narzędzi takich jak na przykład Camunda, UiPath, wiele innych, ale też wielu dostawców narzędzi do modelowania i analizy procesów, zauważą Państwo, że one w bardzo, bardzo, bardzo błyskotliwy sposób wykorzystują standard, delikatnie go rozszerzając, tak żeby można było korzystać z tych nowych możliwości. A więc cóż stoi na przeszkodzie, żebyśmy powiedzieli, OK, ten konkretny krok jest realizowany jako usługa i ta konkretna usługa woła coś, co na przykład chodzi na rozwiązaniach, czy to Amazona, czy tu będziemy chcieli zawołać jakiś model językowy, czy coś jeszcze innego. Kto nas powstrzyma przed tym, żebyśmy użyli typu usługa, natomiast troszeczkę rozszerzając, mówiąc, że to nie będzie po prostu jakiś zwykły web service, ale to będzie usługa związana ze sztuczną inteligencją. W taki sam sposób pojawią się pomysły tego, żeby zadania użytkownika nie były tylko ograniczone do tego, co robią ludzie, ale też żeby zadania użytkownika mogły być krokami, które wykonuje agent. Także tutaj warto mieć świadomość tego, że BPMN ma bardzo fajny mechanizm. Z jednej strony bardzo fajnie przemyślaną architekturę. Oczywiście nie chodzi mi o architekturę procesów jako taką, ale o architekturę całej tej notacji, która mówi, jak pewne rzeczy są poukładane, ale też mechanizm extensions daje nam genialny sposób rozszerzania o nowe typy, o nowe atrybuty, dzięki czemu w ramach jednego diagramu możemy zaszyć mnóstwo informacji. Tak z mojej perspektywy. Ci z Państwa, którzy znają książkę, będą mogli zobaczyć, że w takich narzędziach jak Adonis można na przykład dawać informacje związane z kosztami, czasami, z informacjami o tym, jakie są ryzyka w danych krokach, jakie są odpowiedzialności za poszczególne etapy procesu, na przykład zgodnie z podejściem RACI, albo też mówić, jakie aplikacje, dokumenty i wiele, wiele innych rzeczy występują. Także oprócz takich rzeczy związanych z dokumentacją procesów, w ten sam sposób możemy mówić o tym, że ok, w tym zadaniu występuje taki i taki formularz, tutaj wołamy taką i taką usługę, tu używamy REST API, tu używamy czegoś takiego, tu używamy czegoś takiego. Także BPMN może być dla nas takim szkieletem, na który nałożymy dodatkowe aspekty. Może być takim rusztowaniem, na które dodamy dodatkowe aspekty potrzebne nam do lepszego zrozumienia, optymalizacji procesu, ale też do jego automatyzacji. Także na pewno spodziewałbym się właśnie takich rzeczy jak możliwość powiedzenia, w których miejscach wołamy, załóżmy duży model językowy, gdzie korzystamy z jakiegoś agenta i to, jak Państwu mówiłem, już jest. Jeśli Państwo spojrzą sobie na to, nawet korzystając z wersji trialowych, czy to Camundy, czy to UiPatha, zobaczą Państwo, że dokładnie w tym kierunku idą ci dostawcy, a więc myślę, że można się spokojnie spodziewać, że z czasem będzie coraz więcej takich firm, które automatyzując będą używały BPMN, ale rozszerzając go o elementy, które właśnie wywołają różnego rodzaju nowe, fajne rozwiązania związane ze sztuczną inteligencją.